Dzień dobry, cześć! Kolejny odcinek z serii Emisja. To jest kanał Czarno na Białych i dzisiejszy odcinek szczególnie dedykowany jest wszystkim osobom, które zdają w tym roku lub w następnym lub w ogóle kiedykolwiek w przyszłości na uczelnie artystyczne, typu musical, typu aktorstwo. Ale zanim cokolwiek Wam pomogę, bo po to jest dzisiejszy odcinek, żeby Wam trochę pomóc w przygotowaniu się, w takim już finalnym dopieszczeniu Waszych przygotowań mentalnych. Ja Wam trochę opowiadam o tych egzaminach, żebyście troszkę się uspokoili i może jeszcze pewne rzeczy dopieścili. No ale zanim cokolwiek, no to oczywiście czołóweczka. Witam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że nie jesteście aż tak bardzo zestresowani tymi wszystkimi egzaminami wstępnymi, które Was czekają teraz już w czerwcu. Z tego co wiem, już wiem, że niektóre uczelnie robią to, pierwsze etapy robią online'owo. Musicie nagrać, jeżeli jeszcze nie nagraliście wasze utwory, czy teksty, czy nawet też taniec. To jest w ogóle jakaś abstrakcja, no ale okej. No i wiem, że w czerwcu już się zaczynają te pierwsze etapy. W lipcu jest kontynuacja tego wszystkiego również. Jest drugi i trzeci etap, aktorstwo, taniec. Niektóre uczelnie później również zapraszają już do siebie przed komisję, a niektóre od razu zapraszają już w pierwszym etapie na egzamin wstępny na żywo od razu przed komisję. Dzięki Wam za dzisiejsze pytania na Instagramie. Na Instagramie było ich zdecydowanie więcej i tak naprawdę oczywiście chcę się skupić na tych, jak najbardziej na tych egzaminach z wokalu po prostu, z tego pierwszego etapu, jakim zawsze jest wokal. Nagrywam ten odcinek specjalnie dlatego, żeby troszkę Wam pomóc. Ja pamiętam sam, jak zdawałem na musical do Gdańska, ja zdawałem do Gdańska, jak ogromny to był stres i tak naprawdę jak ten stres jest niepotrzebny. Chcę Wam trochę pomóc spojrzeć na to inaczej, żebyście mogli do tego lepiej podejść, trochę jak do czegoś takiego nowego, potraktować to jak jakieś doświadczenie, jak trochę fun tak naprawdę, bo ta komisja wcale nie jest tak straszna, jak myślicie i wcale nie jest to szczerze tak ważne, jak myślicie. Ten egzamin wstępny nie może być przez Was traktowany jak sprawa życia i śmierci. Znaczy w ogóle to na końcu, bo to jest taka sprawa mentalna, która na końcu wam powiem wam, jak do tego w ogóle podejść tak na końcu, ale takie sprawy techniczne. Więc pierwszy etap to śpiew.
I musicie wiedzieć, że w większości, a nie, nawet nie wiem, czy nie we wszystkich uczelniach, te, które Was już zaproszą na spotkanie na żywo, na ten egzamin wokalny na żywo, będzie tam mikrofon. Więc będziecie śpiewać do mikrofonu. Nie wiem, czy macie taką możliwość w domu prześpiewać sobie, czy na jakichś zajęciach, czy gdzieś się uczycie, prześpiewać swój repertuar do mikrofonu. To jest dość istotna sprawa, ponieważ mikrofon, który na 99,9% będzie stał na statywie, no to od razu on Was bardzo ogranicza ruchowo. Od razu nie ma tego machania głową, nie ma machania rękami, po prostu stoisz, masz przed sobą mikrofon i to jest taka moja od razu pierwsza rada, żebyście tego mikrofonu nie ściągali ze statywu, czyli nie bierzcie go do ręki. Dlatego, że to od razu będzie Was rozpraszać i zachęcać do dreptania, do chodzenia, a ważne jest to, żeby ten egzamin był jak najbardziej statyczny. Tak naprawdę, czy to będzie potem dalej piosenka aktorska, bo tam macie do przygotowania piosenkę musicalową, rozrywkową z repertuaru ogólnoświatowego i o wysokich walorach artystycznych, czyli to jest nic innego jak piosenka aktorska. I to tak naprawdę nie wymaga żadnego tam tańczenia. Więc to jest teraz druga rada, żebyście się jak najmniej ruszali podczas tego śpiewania. Im to będzie statyczne, im to będzie bardziej przekazane w śpiewie oczami, aktorstwem, takim przekazem emocjonalnym, a nie jakimś nadpobudliwym ciałem. Komisja nie lubi machania łapami, a już na pewno nie... Mikrofon was bardzo ograniczy pod względem takim też patrzenia w prawo, w lewo, no bo on będzie statyczny na statywie. Więc cały czas mikrofon. Bardzo fajna rada tutaj, wybierzcie sobie w zależności od tego, o czym będziecie śpiewać i co będziecie śpiewać, czy to będzie musical, czy aktorska piosenka, szczególnie w utworze aktorskim, to wybierzcie sobie jedną osobę z komisji i postarajcie się zaśpiewać cały utwór do jednej osoby z komisji. Drugi utwór do innej osoby z komisji, żeby to wszystko było dedykowane konkretnie do jakiejś osoby. Ok? To tak bardzo pomaga, jeżeli faktycznie jest to taki utwór, który faktycznie jest gdzieś dedykowany do jakiejś persony. Jeżeli jest to taki bardziej rozrywkowy utwór, to po prostu łapiecie sobie punkt nad komisją, minimalnie, dosłownie taka odległość gdzieś nad komisją, tam się po prostu patrzycie, wtedy komisja ma wrażenie, że patrzycie na nich wszystkich. I w tym momencie nie powinna was komisja rozpraszać, bo też rozumiem, że takie patrzenie w oczy może was rozpraszać i jeszcze bardziej stresować. Jeżeli nie czujesz się na to gotowy, to patrzysz minimalnie nad komisję.
Ale im statyczniej, tym lepiej. Oczywiście jakiś gest ręką, czy coś, jakiś większy gest, on musi wypływać gdzieś tam stąd, nie? On nie może być jakby mechaniczny. Nie machajcie, po prostu nie machajcie łapami. Im mniej, tym lepiej. I to jest tak naprawdę już pierwsza moja odpowiedź na jedno z pytań, czy na tym egzaminie śpiewa się do mikrofonu, czy nie. Więc od razu mówię, zazwyczaj tak, na 90% będziecie śpiewać do mikrofonu. Bardzo ważne jest też pierwsze wrażenie. Jak już tylko wchodzisz, to od razu ustaw sobie ten mikrofon, wchodzisz, zanim cokolwiek powiesz, to najpierw ustaw sobie mikrofon, zmień sobie wysokość tego mikrofonu na statywie, podwyż, przybliż do ust i dopiero jak już sobie ten mikrofon ustawisz, bo wiadomo, każdy jest innego wzrostu, innej postury, to w tym momencie komisja od razu was będzie odbierać jako profesjonalistów. To jest bardzo ważne. Jeżeli podchodzisz do tego mikrofonu jak do twojego narzędzia pracy, od razu pokazujesz komisji, że jesteś we właściwym miejscu, że wiesz, do czego służy ten mikrofon, że to jest twoje narzędzie pracy, ustawiasz sobie go i dopiero wtedy mogą być ręce za siebie albo ręce przy nogach, tak, byle nie gdzieś tam w kieszenie i przedstawiacie się, mówicie imię, nazwisko, skąd przyjechaliście, ile macie lat, takie totalnie podstawowe rzeczy. Komisja dalej będzie was pytać o jakieś kolejne może informacje, wtedy odpowiadacie jak najwięcej, tak niech to będzie takie, no i to jest już taki tak naprawdę pierwszy sprawdzian waszej emisji tak naprawdę i waszego głosu, waszej dykcji, także od razu walicie głosem takim totalnie odważnym. Tak jakbyście mieli trochę takie, dziewczyny nie wiedzą, ale to faceci zawsze mają ten taki sprawdzian z komisji wojskowej, nie? Gdzie jest ten taki, to się nie nazywa sprawdzian, tylko po prostu komisja wojskowa, gdzie tam po prostu no, jest mega stres. To nie jest fajna, ja to nie wspominam tego za dobrze, ale to jest coś takiego. Po prostu musisz poczuć się jak żołnierz na bitwie. Od razu wchodzisz, rozwalasz system. Dzień dobry, nazywam się Arkadiusz Borzdyński. No i też trochę uśmiechu na twarzy, żeby od razu was kupili. To jest te pierwsze 5 sekund. Tak naprawdę często to jest te najważniejsze 5 sekund czasami. Może nawet ważniejsze od tego, jak potem zaśpiewacie. Także to jest bardzo ważne. Wchodzicie od razu, że tak powiem, z buta. Najpierw ustawiacie mikrofon, wchodzicie z buta, energia, ręce przy ciele, statyczność i śpiewacie to, co macie zaśpiewać. Potem najczęściej zapytają was albo co pani nam zaśpiewa, to możecie już sobie wcześniej w domu wybrać, co chcielibyście zaśpiewać, jeżeli będzie taka możliwość, że sami będziecie mogli sobie wybrać ten song. No ale jeżeli nie, to potem to może być też taka druga opcja, że komisja ma wasz program, co zaśpiewacie i poprosi was konkretnie o jakiś utwór. Nie zawsze śpiewa się wszystkie trzy, nie zawsze śpiewa się cały repertuar przygotowany. Mogą was poprosić o jeden, o dwa utwory.
Ale życzę Wam tego, żebyście mogli sami ten utwór sobie na początku już wybrać. Pamiętaj, że to jest Twój czas. Oni mogą Was zapytać, czy jest Pani już gotowa, czy możemy zaczynać. Więc jeżeli czujesz, że się stresujesz, że po prostu Cię telepie jednak ze stresu, to po prostu powiedz sekundka. Możesz się zawsze odwrócić od mikrofonu tyłem albo trochę odejść od mikrofonu, chwilkę pomyśleć, skupić się, wziąć sobie głębokie 2, 3 oddechy i dopiero wtedy zaśpiewać. Nikt Wam tam czasu nie będzie liczył, to jest mega ważna sprawa. Każdy chce tam wejść, po prostu zrobić to jak najszybciej, żeby tylko to się skończyło. To jest po prostu tak straszne, że ja chcę stąd uciec, nie? I wejść, zaśpiewać, wyjść i tyle. No i wtedy tak naprawdę tracicie i nie pokazujecie tego, co macie najlepsze. Czas jest tutaj mega istotną rzeczą. Wchodzisz, nie jestem jeszcze gotowy, sekundka, 3 oddechy, odwróć się od komisji i dopiero. I to jest bardzo istotna kwestia, żebyście tam naprawdę czuli się, że to jest wasz czas. To jest tylko i wyłącznie twój moment. Albo pokażesz swoje najlepsze walory, albo wejdziesz i uciekniesz i nikt cię nie zapamięta. Albo zapamięta ze złej strony. Może być taka oczywiście sytuacja, że zapomnisz tekstu. No, na pewno tym się stresujesz. Czy ja będę pamiętać, czy ja pamiętam tekst, czy ja tego tekstu nie zapomnę. Ogólnie, jeżeli ten tekst dobrze umiesz, to nie powinieneś go zapomnieć, ale chcę, żebyś się na tym nie skupiał. Jeżeli ten tekst zapomnisz, no to zapomnisz, jedziesz dalej. Broń Boże, się nie zatrzymuj. W tym momencie musisz śpiewać nawet cokolwiek, nawet jakieś improwizuj albo powtarzaj tekst. Pamiętaj, że komisja nie ma wszystkich tekstów świata w głowie i nie wiedzą, czy śpiewasz ten tekst dobrze, czy jest po kolei, czy nie po kolei. Po prostu jedziesz. Jak się nie złapiesz, to się nie poddawaj. Po prostu musisz lecieć jak przez pole bitwy. Nie zatrzymuj się. Nie ma czegoś takiego, że przerwałaś i prosisz komisję, czy możesz poprosić o jeszcze raz, czy mogę od początku zacząć. Nie. Lecisz do samego końca. Masz pokazać komisji, że walczysz i oni tak naprawdę wtedy mogą cię też kupić, bo zobaczą w tobie taką determinację. To jest też bardzo, bardzo ważne. Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o piosenkę aktorską. Nie wiem, jak ćwiczysz w domu. Pewnie przygotowałeś sobie jakiś temat, jakiś sposób zaśpiewania tego utworu. Z racji tego, że jest to piosenka aktorska, komisja może poprosić cię o zaśpiewanie, wykonanie tego utworu w zupełnie inny sposób. Zaśpiewałeś go na przykład, powiedzmy, jak, nie wiem, no na smutno, tak? Wyobraziłeś sobie, że to jest smutny song, albo coś przeżywasz, albo na mega wesoło.
I wyobraź sobie, że komisja, a nawet nie wyobraź sobie, tylko raczej tak będzie, że komisja może poprosić Ciebie o wykonanie tego songu, tego utworu aktorskiego na totalnym kontraście. Jeżeli to był jakiś mega wesoły utwór, to będą na przykład Cię prosić, byś zaśpiewał ten utwór jak hitlerowiec. Albo zupełnie na odwrót. Masz utwór, jakiś śpiewasz jakąś piosenkę, nie wiem, bardzo, bardzo smutną, to masz ją zaśpiewać na totalnie wesoło. Pokombinuj sobie w domu na różne, różne jakieś sposoby. Najlepiej na totalnych kontrastach. Wesoło, smutno, no, po prostu totalna abstrakcja, czy jak zwierzak, czy tam oni mogą w ogóle wymyślać wam totalne rzeczy z kosmosu. Więc bawcie się tym tekstem. Tu jest mega ważna sprawa, żebyście ten tekst nauczyli się naprawdę, naprawdę na blachę. Takim sposobem sprawdzenia, czy na pewno umiesz dobrze tekst, jest bardzo mozolny sposób na to, ale to jest coś takiego na przykładzie modlitwy Ojcze Nasz. Robisz to w ten sposób, sprawdzasz sobie, czy jesteś w stanie powiedzieć Ojcze, Ojcze Nasz, Ojcze Nasz któryś, Ojcze Nasz któryś jest, Ojcze Nasz któryś jest w niebie i tak dalej. Znaczy, bardzo dziwny przykład, ale na tym to polega, nie? Że po prostu do samej, bo cały czas się cofasz do początku, jedziesz, dodajesz kolejne słowo i na początek. To jest super sposób na wrycie sobie tego tekstu do głowy. Jest to bardzo mozolne, ale bardzo, bardzo efektowne. I na przykład powiedzieć cały tekst piosenki na totalnym, na takie totalnie na biało, bez emocji, bez niczego, bez żadnego zacięcia, tylko brać oddechy tam, gdzie chcesz i w ogóle tego nie przerywać, cały czas mówisz, zero emocji, nie w ogóle żadnej melodii, tylko cały czas na jednym dźwięku, w ogóle bez oddechu, w ogóle bez żadnej emocji, bez żadnej zmiany barwy, bez zmiany wysokości dźwięku, cały czas mówisz i tego nie przerywasz i sprawdzasz, czy się nie zatniesz. Jeżeli się nie zatniesz, no to umiesz tekst, po prostu. To jest też bardzo fajny sposób na to, żeby sprawdzić, czy umiesz dobrze tekst. W ogóle ten sposób jest dobry na wszystkie wasze utwory, które przygotowaliście. Tak, potem jest też ten egzamin z tańca. No to tutaj już sami musicie wiedzieć, na ile się przygotowaliście ze swoją choreografią, choreografiami, bo tam czasami są dwie po minucie lub 2 minuty cała choreografia. Tutaj mogą Was też poprosić o zaimprowizowanie czegoś do muzyki. To tutaj tylko moja taka na szybko jedna rada. Nie zatrzymujcie się w improwizacji. Jeżeli już Wam puszczą muzykę i zaczniecie coś tańczyć, to nie chodzi mi o to, że teraz się zatrzymacie i nie będziecie chcieli dalej tańczyć, tylko w ogóle o całość tej improwizacji, żeby ona była, żeby ten ruch w ogóle, jak już zaczniecie, żeby był płynny. Czasami możecie zaakcentować muzykę, jeżeli faktycznie muzyka daje taką możliwość, to akcentujecie tym ruchem muzykę. Pokazujecie oczywiście swoje jakieś umiejętności, jeżeli potraficie jakiś piruet zakręcić, czy jakiś fajny skok, to po prostu to pokażcie, wykorzystajcie to jak najbardziej. Ale nie zatrzymujcie się w tym, niech to cały czas płynie, niech to będzie Nie tańczcie choreografii, bo wykładowcy od tańca będą od razu widzieć, że wy po prostu tańczycie, odtwarzacie choreografię, która jest wcześniej przygotowana. Improwizacja wcześniej przygotowana jest oczywiście super, żebyście ją wpasowali gdzieś tam w tę muzykę, którą wam puszczą, ale to wciąż musi być improwizacja. To nie może być totalnie przygotowana choreografia, że wy ją po prostu odtwarzacie i to od razu widać, że to jest choreografia. Więc popłyńcie w tym, nie stresujcie się, improwizacja naprawdę, puśćcie wszystkie hamulce i zróbcie to najlepiej, jak tylko potraficie. Piosenka, potem aktorstwo, tutaj tak samo, teksty, powtórzcie sobie teksty na biało. Ojcze nasz, który się w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja. Nie wiem, czemu ja w ogóle się do Was teraz modlę, ale to jedyne, co mi przychodzi do głowy. To jest bardzo fajny sposób, żebyście sprawdzili, czy znacie dobrze tekst na pamięć. Tych wszystkich Waszych tekstów, które przygotowaliście na aktorstwo. No i tutaj ten tekst na biało jest też po to, bo naprawdę tutaj będzie totalna jazda. Będą was pytali, będą was prosili, żebyście powiedzieli te teksty na wszelaki sposób, jak hitlerowiec, jak latający motyl, jakby ci pękł balonik, płaczesz jak dziecko, jak jakiś przedmiot. Po prostu masakra. Więc ten tekst musi być totalnie na biało, totalnie wkuty, żebyście w momencie, kiedy będziecie te teksty mówić, żebyście nie skupiali się na tekście. I tutaj tak samo wrócę jeszcze do śpiewania, do egzaminu z wokalu. Nie skupiajcie się ani na tym, jak wyglądacie, ani na tym, jak teraz wypadacie, ani na tym, jak teraz śpiewacie. Skupcie się na tym, o czym macie zaśpiewać. Pomyślcie sobie, jak już wam wybiorą, co macie zaśpiewać, pomyślcie sobie w tym momencie tylko i wyłącznie o tym, o czym jest ta piosenka, o czym ja mam teraz zaśpiewać i o tym zaśpiewajcie. Albo do kogo macie to zaśpiewać. O czym i do kogo. Cała reszta nie może tutaj istnieć, słuchajcie, naprawdę. Zapomnijcie o tym wszystkim. I na koniec tak naprawdę, bo ja nie chcę, żeby to był długi odcinek, ale taka mentalna sprawa, bo tutaj też mnie pytaliście też o takie mentalne sprawy, jak się do tego mentalnie przygotować, czy będzie mikrofon, co zrobić, gdy zapomnę tekstu. No to trochę już na to wszystko odpowiedziałem. Ale ostatnia sprawa taka mentalna. Jak w ogóle podejść do tych wszystkich egzaminów? No bo to nie może być takie, dostanę się, to super, a jak się nie dostanę, to w ogóle koniec, koniec życia. Troszkę chciałbym, żebyście mieli plan B. Fakt, musicie tam wejść z buta i powiedzieć sobie, że jestem naprawdę zajebisty i pokazać im siebie z jak najlepszej strony. Albo mnie chcecie, albo mnie nie chcecie. Jak mnie nie chcecie, to nie. To innym razem, to najwyżej za rok. Żebyście nie mieli teraz takiego podejścia, że po prostu ja się muszę dostać, bo sami wiecie, że im czegoś bardziej w życiu chcemy, im czegoś bardziej chcesz, tym masz mniejsze szanse, że to dostaniesz, bo się na maksa wtedy spinasz po prostu. Po prostu. Musicie wyluzować. I bardzo fajną metodą jest trochę taki plan B. Wyobraźcie sobie, co będzie, jak się nie dostaniesz. Co będziesz robił przez najbliższy rok, jak się nie dostaniesz? Znajdź jakąś bardzo fajną opcję. Nie wiem, może potrzebujesz roku odpoczynku, może pojedziesz na jakieś mega długie wakacje, może pójdziesz do jakiejś pracy, może zajmiesz się jakimś swoim innym hobby, może wykorzystasz ten moment właśnie na szlifowanie swoich umiejętności. Uwaga! I to jest mega, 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 teraz się skup, bo teraz powiem mega ważną rzecz, która może Ci pomóc odpuścić. Nie wszyscy aktorzy musicalowi, którzy grają na scenach, w ogóle w musicalach, nie wszyscy skończyli autentyczną szkołę musicalową. Naprawdę. Tych osób, które skończyły szkołę musicalową czy szkołę aktorską w teatrze jest bardzo mało. To nie jest tak, że dostanie się na uczelnię musicalową to jest jedyny sposób, żeby być w tym zawodzie. Już nie wspomnę w dzisiejszych czasach, chociażby jest Czarno na Białych, które daje wam paletę możliwości kształcenia się w tym kierunku. Fakt, że dzisiaj tych musicali, tych akademii muzycznych, tych uczelni, gdzie musical jest, to jest po prostu multum. Praktycznie w każdym mieście jest ten musical. Kiedyś ten musical był tylko jeden w Polsce, jak ja zdawałem. Były dwa, przepraszam. Był Gdański, była Gdynia. Więc było parcie ogromne. Nie było takich prywatnych szkół musicalowych. Dzisiaj tego jest po prostu od groma. Możecie szkolić się na milion sposobów. Ja wiem, że trzeba wtedy jakby zapłacić niestety, bo uczelnia daje możliwość takiego darmowego kształcenia się w tym kierunku, ale no dzisiaj jest naprawdę masa możliwości, żeby kształcić się w tym kierunku i jest masa innych też możliwości, żeby spełniać się w tej pasji. Nie tylko teatr muzyczny daje możliwość spełniania się w tym kierunku. Są różnego rodzaju przecież sceny jakieś, możecie kombinować z założeniem jakiegoś swojego zespołu, czy na przykład wrzucać swoją muzę na YouTube'a. Nie wiem, po prostu tego jest po prostu masa. Nie zamykajcie się tylko na szkołę musicalową i nie róbcie z tego swojego takiego trochę bożka, nie? Uwierzcie mi, że tych opcji jest milion. Dzisiaj naprawdę jest milion. To, że możesz pójść na uczelnię artystyczną, na musical i tam się kształcić, to jest dzisiaj jedna z opcji. Nie myśl sobie, że jak się tam nie dostaniesz, to świat się zawali. Opcji masz milion multum. I to, myślę, jest takie fajne Żeby na koniec takim pozytywnym akcentem zakończyć ten odcinek, żebyście wyluzowali, żebyście mieli fun, że w ogóle pojechać tam z takim nastawieniem, super doświadczenie. Może poznam jakichś fajnych ludzi, będę miała możliwość zaśpiewania może w jakimś fajnym studio, na jakiejś fajnej tam scenie, czy z jakimś fajnym nagłośnieniem do profesjonalnego mikrofonu. Szukajcie pozytywów, wejdźcie tam z buta i pokażcie siebie z jak najlepszej strony. A jak nie, to jest 1000 innych możliwości, żeby spełniać się właśnie w tym kierunku. Koniec. Dzięki Wam za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że był pomocny, że troszkę wychillujecie teraz przed tymi egzaminami wstępnymi. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie egzaminów wstępnych, czy w ogóle odnośnie musicalu, czy może w ogóle odnośnie szkoły, czy w ogóle odnośnie czegokolwiek, czy na przykład chcecie mnie zapytać, jaka będzie jutro pogoda i w ogóle o cokolwiek. Piszcie w komentarzach, komentujcie, dajcie lajka, subskrybujcie kanał klikając w czarno-białe kółeczko i w dzwoneczek, żeby być zawsze na bieżąco. I zapraszam Was również do mnie cały czas na konsultacje wokalne. Teraz już ruszyliśmy także z klasą taką dla osób w wieku 13-18, nie tylko dla osób pełnoletnich. Także zapraszam tak naprawdę wszystkich powyżej 13 roku życia na konsultacje wokalne ze śpiewu. Być może chcecie jeszcze jakąś szybką konsultację, skonsultować jakoś szybko swój wokal przed egzaminami wstępnymi, może coś poprawić. To jest trochę taki ostatni dzwonek. Nie lubię tak na ostatnią chwilę, ale być może ktoś z Was tego potrzebuje. Coś mogę jeszcze na koniec powiedzieć mądrego? Tak, niech moc będzie z Wami. Trzymajcie się, kochani. I nie poddawajcie się. Życzę Wam jak najwięcej energii na te egzaminy wstępne. Nie poddawajcie się i powodzenia. Trzymam kciukasy. Pa.